Cześć, siemanko, witajcie w tym bardzo serdecznie już w ósmym odcinku na serii na polskiej wsi i widzowie, na samym wstępie zostawcie 10 łapek w górę, to będzie kolejny film z tej serii i widzowie, kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech subskrybuje, bo lecimy po 300 subskrypcji do końca lutego, więc zostawcie tego subika, ja sobie chwilę poczekam. Dobrze widzowie, kto zasubskrybował, no to niech kto ten zasubskrybował. Po prostu widzowie, ten, kto zasubskrybował, ten zda do następnej klasy. Kto nie zasubskrybował, no to nie zda do następnej klasy, więc tak. I widzowie, co ja zrobiłem poza odcinkiem. Tylko widzowie, muszę sobie ustawić, bo trochę, dobra. Trochę jest głośno, nie powiem, że nie. Dobra, tutaj mamy tak. Kurki chodzą i napiszcie hashtag kura, a ja wam przypnę serduszko i co? Tutaj poza odcinkiem nic nie robiłem, prasa stoi, beczka stoi, rozrzutnik stoi, to wszystko stoi fajnie. Fajrancik, widzowie, zamkniemy bramę. Dwukółka stoi jak zwykle i widzowie tak. W tym odcinku będziemy orać. Chyba odpalamy widzowie tą 60, tylko no dobra. Odpalamy 60 i jedziemy. Ale głośno ta 60 jest, ale co na to poradzić? Trochę widzę głośniejsza jest ta 60 niż ruski, ale dobra. Tutaj idealnie teraz widzę, musimy podjechać. No tak trochę, tak trochę nieidealnie, ale dobra. I tak, dobra. I ciach. Dobra. I ruszamy. Zmieścimy się, zmieścimy, dobra. I jedziemy, widzowie. Pług podniesiony, podniesiony. No i dobra, widzowie, jedziemy. Zmieścimy się tutaj koło tego kibla, dobra, zmieścimy się i widzowie, jedziemy na pole. Na pole, dobra, wyjeżdżamy z gospa i widzowie, musimy trochę przejechać. Oczywiście widzowie, nie będziemy orać tego pola tu po pszenicy, tylko będziemy orać tu pole po owsie, bo tu będzie siana pszenica, widzowie, więc tak. Co jest? Co, ma problem? Jakiś? Nie ma problemu, więc tak, ale na samym początku, widzowie, musimy ustawić dobrze pług, widzowie, tak szczerze, żeby zachodził. Ja widzę, ustawię pług.
Dobra, pług widzowie jest mniej więcej ustawiony. Ja widzowie też jestem słaby w ustawieniu pługa, taki jak i w farmingu, taki widzowie w realu, więc możecie widzowie mnie nie hejtować. Dobra, i ruszamy. Ciekawe, czy ono da radę. Jakoś jadę widzowie. W sumie widzowie, po co my tak w ogóle jedziemy od środka? Możemy widzowie od boku, możemy widzowie orać na zagon. Od środka. Po co widzowie ten... Dobra. I co widzowie? Dobra, opuszczę widzowie ten pług. Chyba jest równo, równo. Jakoś się widzowie toczę, nie mówię, że nie. Nie no, dobra. Czekajcie widzowie. Chyba dobrze jest, dobrze pług jest ustawiony, ale będziemy widzieć po drugim przejeździe widzowie, czy jest pług dobrze ustawiony, czy nie. I tak widzowie. Ale jak na razie widzowie pierwsze testy 60 w polu. Aha, tutaj widzowie kostkę słomy zostawiłem, ale dobra. I widzowie, teraz będziemy mogli zobaczyć, czy ten pług jest faktycznie dobrze ustawiony. Bo jak nie, to będzie widzowie, będzie trzeba go jeszcze raz ustawić. Ale mam nadzieję, że on jest dobrze ustawiony. Co jest? No, powiedzmy, że ten pług jest dobrze ustawiony, więc jedziemy. Ale on bierze śmieszną widzowie szerokość w tym farmingu, ale dobra. To jest farming widzowie, no niestety. I widzowie co? Kurde, tam sąsiad robi Ursusem 912. Aha. On sieje widzowie chyba rzepak. W sumie rzepak, on na pewno sieje rzepak, bo jest ten sierpień i tylko rzepak widzowie się sieje w sierpniu. No chyba, że sieje widzowie sąsiad trawę, no to tak, ale jednak wątpię, że on sieje tu trawę, bo rzepak widzowie pewnie on sieje, bo on ma takie większe gospodarstwo typu Typu widzowie, taki New Holland T5, ten Ursusik i taki Zetor, widzowie, 80 koni on ma, więc ładnie on ma maszynki, więc tak. O, ale 60 dostaje w palnik. C360 dostaje widzowie w palnik. Kurde, widzowie, chyba będzie tytuł odcinka 60 dostaje w palnik. Bo to co się robi na dzisiejszym... Po to co się robi na dzisiejszym odcinku, no to chyba widzowie my nigdy tego nie zaoramy. Kółko widzowie podniesione na maksa i wygląda jak orka. Nie, tam widzowie, ładnie to daje. Orka jak orka, widzowie, fajnie to wygląda. Kostka tutaj słomy leży, ale widzowie, niech sobie ta kostka tak szczerze leży. Tam kiedyś się ona przyda, więc tak. Kiedyś się ona przyda, może w przyszłości, więc tak. Za rok ją widzowie tą kostkę sobie zabierzemy. Jak nie zapomnę, więc tak, ale... Dobra, opuszczamy. I jedziemy, widzowie, kolejny przejazd, już drugi przejazd, więc ładnie to nam idzie. Trochę krzywo pojadę. Nie, no prosto jadę teraz, więc idealnie to mi się to akurat podoba bardzo, patrzcie widzowie. Drugi przejazd, a jaki kawałek zrobiliśmy, to mi się bardzo podoba, ale nie ukrywam widzowie, że ten pług jest trochę za mały do tej 60, bo przydałby się pług trójka, tak szczerze. Tutaj widzowie poprawimy. Dobra. Podnosimy pług i cofamy. W sumie porobimy trochę ze środka, ale te biegi wchodzą, dobra. No co jest, jak ta 60 widzowie sobie tu nie daje rady. Tak trochę dziwnie.
Dlaczego ona sobie nie daje rady? Daję 60, dajesz, dajesz, dajesz. Dobra, 60, dobra, bieg wsadzony, więc ładnie. Ale widzowie, to tak jak mówiłem poprzednio. Przydał widzowie by się większy pług, czyli ten 3-skibowy pług. Nie dość widzowie, żebyśmy zrobili większą roboczo. Szybciej byśmy to zaorali i widzowie po prostu szybciej by to szło. Teraz widzowie co? Trochę to mozolnie idzie, ale jakoś tam idzie. Praca tu 60, fajnie. Też widzowie, też ten. Ale tutaj widzowie sobie cofniemy. Ale widzowie to... No nie, dobra. Ursusik fajny. Ale widzowie, dlaczego ten sąsiad tutaj nie robi? Dalej nie jedzie widzowie, tak szczerze. Co to on stoi, czy co? Gromko go wie, tak szczerze, ale nie wiem. Ale nie wiem, co tu ten Ursus stoi sąsiada, czy sąsiad widzowie trochę pochlał i poszedł? Nie wiadomo. Nie wiadomo, ale widzowie, jak będzie sąsiad przyjdzie, jak sąsiad będzie, no to go się widzowie zapytamy na odcinku. No chyba, że jak nie będzie chciał być nagrywany, no to widzowie spytam się go poza odcinkiem. Więc tak. Więc tak, ale widzowie, tak teraz patrzę, że trochę nierówno zacząłem. Ale dobra, tam. A zaorane to tam widzowie potem i tak to będzie zakultywatorowane trochę. Dobra. No daj 60, co nie dajesz rady sobie. Dobra, 60 widzowie sobie daje radę. Ale tak mozolnie. Mozolnie sobie daje radę, ale jakoś ważne sobie, że daje radę sobie. Koguty widzowie działają, jak sobie sami możecie widzieć, bo chyba jeszcze tych kogutów nie odpalałem na odcinku. Nie, chyba nie odpalałem widzowie. Więc odpalę widzowie wam, więc tak. To jest widzowie chyba 8 odcinek albo 7. Tak 5.
No, chyba ósmy odcineczek to jest, więc szybko te odcinki tak szczerze lecą, widzowie. Bo nie ukrywam. Tutaj też. Tu. Ale to widzowie jedzie. Jakby nie mogło. Dobra, zgasimy widzowie te koguty. Bo to nie jest noc, żeby je rozpalać. W nocy widzowie będziemy pracować, ale no niestety ten. No i znowu podnosimy. I tak widzowie byśmy mogli jeździć, orać od tego, więc tak. Orka typu ten. Co jest? Ale ona sobie nie daje rady. Aha, widzowie, patrzcie, jak ona sobie rady sobie nie daje. Dziwne. A teraz? Nie no, ona sobie aktualnie rady nie daje. O, teraz zmienia biegi. Chyba widzowie dlatego, że gram na automatycznej skrzyni biegów, czyli samo widzowie mi przerzuca biegi. Będę widzowie musiał grać na biegach. Tak jak przy prasowaniu widzowie muszę też grać na biegach, więc tak jak przy orce będę grał sobie widzowie najwyżej na biegach. Ale co? Co jest widzowie? Co jest widzowie? Co jest widzowie? Letki widzowie dymek tu się pojawia. Ursus widzowie się pali trochę. Aha.
Aha, widzowie. Nie no, widzowie, ja szybko, widzowie, lecę do domu po telefon. Dzwonię, widzowie, po straż, żeby oni, widzowie, tu przyjechali jak najszybciej. Widzowie, co? Ja, widzowie, lecę do domu. I widzimy, widzowie, się po krótkim cięciu, jak, widzowie, przyjedzie straż. I widzowie, tak, ja, widzowie, już zadzwoniłem po straż i widzowie, tak. O matko, widzowie, straż już jest. Kurde, widzowie, chwilę mnie nie było. Nie wiem, widzowie, 7 minut mnie nie było. A straż już, widzowie, przyjechała, o matko, widzowie. Tutaj, widzowie, gaszą i ja nie będę, widzowie, podchodził. Ale tutaj, widzowie, otworzyli, widzowie, tam, patrz, widzowie. Oni tam otworzyli to. Aha. To fajnie, widzowie. Pożar Ursusa, sąsiada. No niestety, widzowie, tym pięknym akcencikiem, widzowie, kończymy ten odcinek przy naszej 60. I widzowie, tak, no niestety napiszcie też, jeśli, widzowie, wytrwałeś do tego końca, no to napiszcie hashtag, drugi hashtag w tym odcinku, hashtag pożar, a ja wam przypnę serduszko i w tym odcinku to już będzie na tyle. Ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka, na razie, cześć.